Zatrzymamy się przy tej Ewangelii na krótkie słowo, choć mamy czas napięty, ale jest to Ewangelia ogromnej nadziei. Na podstawie tej Ewangelii druga niedziela po Wielkanocy nazywa się Ewangelią Dniem Dobrego Pasterza. Oto Pan Jezus przedstawia się faryzeuszom. Ja jestem dobry pasterz. Co powiedzą faryzeusze? Pyszny jesteś. My wiemy, jak paść, ale nie ty. Tak mówią. Rycerz był u spowiedzi, u, u Paulinów. Bronił, przedstawił się, że do księdza Piotra, więc ten go atakował jak wścieknięty. Ale już nie miał argumentów na jego mówienie, więc w końcu mu powiedział, rozgrzeszam cię, ale idź do Pana Jezusa, bo nie jesteś pokorny. <laughs> I to samo by dziś każdy Paulin powiedział Jezusowi, gdyby mu powiedział, ja jestem dobry pasterz, fałszywy, nie masz pokory. I od razu Pan Jezus daje argumenty. Kto to jest dobry pasterz? I oni go nie zaatakowali, bo wiedzą, że tego nie, nie spełniają. Dbają o własny tyłek, o własne przyjemności, wygody, ale nie o owce. Więc zamknął im usta Pan Jezus prostym gadaniem. Dobry pasterz życie własne daje za owce. I daje im przykład. Lecz najemnik i kto nie jest pasterzem, który owce nie należą, na widok zbliżającego wilka porzuca owce i ucieka. Tak zawsze jest. Tak jest przy posiadaniu prywatnej też własności. O to tylko dba ten, kto jest tego właścicielem, to jest jego. Ja dzisiaj, dzisiaj miałem tysiące przy, przeszkód, by dojechać do was. Martusia mi zostawiła kosiarkę na deszczu, całą, lałą całą noc po tym. Pięć metrów od dach, to nie podjedzie. Więc ja musiałem z auta wyjść, bo dziś ma lać i, i lecą minuty. No musiałem podjechać, bo nie zostawię silnika, żeby po nim lało. No dzieci, obok dwie szczechy przygotowane, nie, nie, na deszczu wczoraj była sika, sik, siklawa, więc zalało całe auto. Tam, gdzie stało, zostawiał. To jest najemnik. Ja nie mam do niej żalu, bo ona nie jest pasterzem. Jakby to było jej, to by to chowała. Dlatego ja to samo powiem, co mój Pan Jezus. Jestem dobrym pasterzem, bo walczę o każdego z was, żebyście się do nieba dostali. Mówię wbrew waszej woli, na waszą niekorzyść, wrzeszczycie, na mnie mruczą. Ale ty nie rozumiesz, co to jest piekło. To jest potępienie. Więc ja walczę na siłę o ciebie. Mam metodę, łapię za kark i wyciągam. Najemnik, który widzi wilka, ucieka. No normalne, nie jest jego. Więc wilk, co przychodzi, rozrywa i rozprasza. Mamy jakiś stan Kościoła, o którym powiedział Pan, nie ma dziś Mojżesza i Arona. Co znaczy, że nie mamy pasterza. Więc wilki rozdrapują Kościół ile chcą. Haratają z każdej strony, a oni mówią, że to jest norma i to jest rozwój.
Dzieci, a przeciwnik nie śpi, atakuje Kościół nieprawdopodobnie. Wczoraj kuknąłem na jedną wiadomość. Ksiądz idzie na randkę. Myślę, o czym oni piszą? To jest jakiś reformowany Kościół, mówią katolicki, jakiś ekumeniczny w Polsce i tam są jacyś księża, no i oni, oni, oni lansują całkowicie inną ideę niż Kościół katolicki. No ale media piszą ksiądz, a dla Polaka ksiądz to, to jest Kościół katolicki. L B G popiera inny, chodzi na, na manifestacji w sutannie, ale to nie jest ksiądz. Dzieci, to nie jest pasterz. Jak on może mówić, że on na randki chodzi? Dzieci, jaka dziś jest przebiegła bitwa. Przeciwnik wie, co jest w świadomości Polaków. Kto to jest dobry pasterz, ksiądz. Więc przypina się z jakiejś tam wspólnoty ekumenicznej, jest ich kilku i mówią, że są księżmi. Jakimi księżmi? Ja jestem pasterz dobry i znam swoje owce i one mnie znają. Podobnie jak mnie zna Ojciec, a ja znam Ojca. To też swoje życie kładę za swoje owce. Tu Pan zapowiada swoją śmierć. I tu jest to, co mnie uderzyło, stąd kazanie. Mam też i inne owce, które nie należą do owczarni. A pod synonimem owce są ludzie. Bo owczarnia dla faryzeuszy to są Żydzi. Ta wspólnota, rozumiecie? I oni tego punktu nie są w stanie przekroczyć. A Pan Jezus myśli o nas Polakach, o Niemcach, o innych narodach już wtedy. Pamiętacie, co Matka Boża powiedziała dwa, dwa, dwunasty wiek i pół przed Chrystusem? Już wtedy Ojciec Niebieski błogosławił waszemu narodowi, bo wiedział, jaką macie misję do spełnienia. Choć to byli pro, twoi pra, pradziadowie. Mam jeszcze inne owce, które nie są z tej owczarni i te muszę przyprowadzić. Bóg zapowiada coś nieprawdopodobnego, co nam już od dwóch lat pokazuje. Czy chcecie, aby się muzułmanie nawrócili? Dzieci w gazetach piszą, że się muzułmanie nawracają. Nagle otrzymują łaskę i chcą do Jezusa. Nie wiedzą, kto to jest. Chcą do kościoła. Nie wiedzą, kto to jest.
Dlatego każdy z was jest dziadem skończonym, kto nie idąc na mszę świętą, nie bije trzy razy w dzwon. Meksykański dzwon nawrócenia Mahometan. Ty nie chcesz, żeby się nawrócali. Nawracali Mahometanie. Ja dałem przywilej przed każdym nabożeństwem. Wchodzisz tu, wieczór czy rano, bijesz trzy razy. Trzy dusze nawrócone. To są ci, o których Bóg mówi, ja mam jeszcze inne owce, które nie są z tej owczarni. I oni będą nadzieją Kościoła. Stare pnioki już tak zdziczały, że nawet szczepki z tego nie zrobisz. I te muszę przyprowadzić. I Pan zapowiada cud na cudy. One także słuchać będą mojego głosu. Jak ja tu czekam na Mahometan, jak nikt na świecie. Ja już nie czekam na Polaków, bo oni są tępi. To już Polacy, została garstka dzieci, żeby dziesięć tysięcy nie było do Nowego Przymierza, tysiąc ludzi zgłoszonych, dziesięć procent. Ten naród jest przeznaczony na konserwy. Ja czekam na muzułman. Z radością mi oddam tą polską ziemię. A wy wszyscy do Francji, do Niemiec, tam do Anglii jedźcie. Tam macie wolność. Z radością muzułmanom oddam tę ziemię. Oni także słuchać będą głosu mego i stanie się jedna owczarnia, jeden pasterz. Dzieci, nadchodzi czas nowego kościoła, Królestwa Bożego. Pierwsi, którzy mają tę misję do wykonania, byli Żydzi, przekichali sprawę. Francuzi przekonali. Zostali Polacy. Ale oni też chyba mają to głęboko w jednej dziurce. Amen. Idziemy w kilkunastominutowe nasze rozważanie. Pamiętaj, abyś dzień święty święcił. Mamy to trzecie przykazanie. Wykonuje rozkaz Pana Boga z góry Synaj. I moi drodzy, Bóg chce, aby świat po raz drugi usłyszał na temat dziesięciu przykazań. Kontynuuję pierwszy punkt. Dzień Pański, a nie dzień odpoczynku. Dzień Pański, czyli w całości należy do Boga. Wszystko Jemu poświęcone. Msza święta, modlitwy, czytanie lektur duchownych. Bóg to wszystko nam wyjaśnia. Świat przeinaczył interpretację niedzieli. Relaks, odpoczynek, kultura, filmy, telewizja, mecze piłkarskie.
Wszystko to narusza prawo tego dnia na mocy grzechu ciężkiego. Mamy zasadniczo ustalone, to wiemy, kto narusza dziesięć przykazań, jest to grzech ciężki. To jest prawo Boże. Dyspensy, lekkość winy, wszystko usprawiedliwiamy. I Pan Bóg tu mówi teraz o mszy świętej. Największą cześć, mówił, oddaje mi człowiek, uczestnicząc w ofierze męki i śmierci mojego Syna. A więc modlitwie samego Boga składającego ofiarę za ludzkość. Czy jak ktoś szuka definicji, o czym mówiłem, mszy świętej, jest to modlitwa samego Boga składającego ofiarę za ludzkość. I idę w nowe przestrzenie. Jest to ofiara najwyższa i nie składa jej za każdego człowieka człowiek, wypowiadając słowa, ale Bóg, wylewając własną krew w mękach. Dzieci, choć mówi się to bezkrwawa ofiara, bo to, co było dwa tysiące lat temu, to się nie powtarza, ale ta krew dalej płynie. Ofiara ta jest bezkrwawa, ale prawdziwa, niewidzialna w swej nieskończonej mocy i majestacie, ale realna i widzialna w ziemskich warunkach na tyle, aby każdy mógł w niej uczestniczyć i oddawać chwałę Bogu. Oni w dwudziestym roku robili wszystko, aby zniknęła ona. Popatrzcie się, co zrobiono. Wprowadzono kobiety do prezbiterium. Komunię daje się na rękę. Komunię może rozdawać każdy. Dziewczynki ministrantami. Obrócili ołtarz. Wyrwali go jakby tu z korzeni. Odrzucili tabernakulum. A z nauki Kościoła jasno wynika, że ołtarz i tabernakulum to dzieci jedno. Pousuwali kamienie ołtarzowe, relikwie. Pozmieniali kształty bielizny. Gdzie dziś macie antypendia? Na wszystkich szatach liturgicznych w innych miejscu są krzyżyki, co dzieci było.
Zreformowali kanony, jest ich kilkadziesiąt. Kilkadziesiąt prefacji. Ja już wymienię wam dziesięć punktów, co się oni upastwią nad, moi drodzy, Eucharystią. Potworzyli dzieła, że najmują młodzieńców, żeby szli wewnątrz kościoła, dają im pensję, a oni żeby byli księżmi i rozwalali kościół. Rozstroili seminaria, zmienili naukę liturgiczną mszy świętej. Głoszą kapłaństwo kobiet. Księdzu zabrano wszystko przy ołtarzu. Wam, żebyście byli demokratami, udziela się komunii pod dwiema postaciami i duża hostia wam. A to jest przecież duża hostia i krew pańska Bogu, bo to jest ofiara, ofiara przebłagania Boga, a nie ciebie. A wy pyski otwieracie, jak to jest dobrze. Ja dostaję furii, jak na ślubach widzę dwie komunie święte pod postaciami i Ave Maria. No to lepiej tam demona zaprosić dzieci na to wydarzenie, bo czymże oni zasłużyli na takie wyróżnienia? Wyprostowano kolana przy ołtarzu. Księdza obrócono do was. To dwudziesty tylko punkt, co wymieniłem bez przygotowania konspektu. Tyle rzeczy poświęcono na to, żeby znikła ofiara. Na zachodzie znikła. Podmienili dzieci, wiecie co? Hostie. Zła materia, nie ma mszy świętej. Księdza nie nauczyli modlitwy przed mszą świętą. Więc on nie wzbudza intencji, nie ma mszy świętej. W Łagiewnikach Boże Miłosierdzie komunikat. Pod, pod filarem komunia bezglutenowa. Powariowali. Dzieci, rozumiecie? Powariowali. Ja szybko takie baby gorliwe wyleczałem na rękę, bo to atakowali mnie dwa lata temu. Bo ja nie mogę glutenu, nic się nie dzieje. Ja pani dam jedną ósmą hostyjki, na pewno się nie skiwasz. I odchodziła. Nic ci się nie stanie, podnieś tak rękę, jesteś, ja ci dam tylko jedną ósmą, urwę ci oszczepek. I to Pan Jezus jest. I mi nie umrzesz. Te, a oni dzisiaj mówią komunia bezglutenowa. Łagiewniki Boże Miłosierdzie. Stado dzików szafarzy rozdaje komunię. Klerycy, jacyś tam diakoni, dzieci. Nieprawdopodobne. No czemu oni jeszcze w konfesjonale nie siedzą? Potworzono na zachodzie dwa rodzaje intencji mszy świętej.
Dla świeckiego i dla księdza. Jak świecki mówią, że odprawia mszę świętą. No nabożeństwo. Czy to, bo księdza nie ma, on czy to. Dzieci, wiecie, jakie tu się demony rzuci, rzuciły na tabernakulum? Usunięto z tabernakulum w Polsce krzyż. Zawsze był. Zlikwidowano sześć świec na ołtarzu, jedna. Stoliczek do bilarda lub do brydża, no i ksiądz stoi. Wiecie, jak Kościół katolicki nienawidzi ofiary mszy świętej? Wiecie, co się oni utrudzą i ugłówkują przez tak zwaną synodalność, żeby to wszystko rozwalić? Jesteście reliktem, który jeszcze trwa przy prawdzie. A wiecie czemu? Bo macie przy sobie dobrego pasterza. To jest bardzo proste, dzieci. Szukaliście przez dziesiątki lat, boście mieli wewnętrzne walki i czucia. No i Pan Bóg wam dał księdza Piotra. No i dzieci, trzymamy się razem kupy jakoś. Jedno jest pewne, dzieci, pustelnia się nie zmieni. Patrząc, co mam mówić, natrafiłem tu na wiadomość. Nie bój się. Orędzie z dwa tysiące trzynastego roku. Nie bój się. W każdej próbie jest ukryty sens. Bo teraz Kościół przechodzi próbę apostazji, czyli totalnej zdrady. Media, liberałowie chcą, aby był papieżem, moi drodzy, kardynał Filipin Manili, bo mówią o nim drugi Franciszek. Najbardziej się mi podobała kancelaria Trumpa. Oni ogłosili, że Trump będzie papieżem, zrobili zdjęcie, ubrali go w purpury. No dzieci, nieźle Trump wygląda. To ja to jestem, żeby wybrali Trumpa. No święcenia mu dadzą, jakoś teologicznie wyjaśnią te jego baby, co wiesz, wiesz, pogodzą się, to, co się nie da, co się nie da na górnym szczeblu, rozumiecie? Na górnym szczeblu wszelka teologia pasuje. W każdej próbie ukryty jest sens, którego nie widzisz. Prawda, której nie pojmujesz.
Bo nieraz mówię Bogu, dlaczego dopuściłeś do takiej ruiny? Skoro mówisz, że jesteś twórcą, to ja wiem po sobie, a mi ktoś podskakuje na, na pustelni, to jest próba sił, rozumiecie? Ty, który masz wszelką moc i wszystko, pozwoliłeś na takie poniżenie. Mówisz do nas, Boże, w orędziach, twój syn jest martwy, katowany, nie macie litości. Mówi takie Bóg orędzia, że aż włosy dębem stoją. A jednak, dzieci, każda próba ma sens i my tego nie pojmujemy. Prawda, której nie poj... sens, którego nie widzisz. Prawda, której nie pojmujesz. Bo my musimy dopuścić przestrzeń, czegoś nie pojmujemy, bo wam nagadano, że wy wszystko wiecie, wszystko umiecie, wszystko potraficie, a my są skończone dziady i ufermy. Na zdjęciach wychodzimy dobrze i w rozmowie, przy prezentacji. A w rzeczywistości dramat. Mamy problem z papierem toaletowym. No mówię nieładnie. Przyglądźcie na swoje majtki, jak wyglądają. Nie mamy problemów? A wy chcecie górę przenosić. Jakim prawem? Jak tak daleko od Boga? W tej próbie ukryty jest sens, którego nie widzisz. Prawda, której nie pojmujesz. Ale wszystko pojmiesz, kiedy przyjdzie czas. I tu macie odpowiedź na te moje pytania Bogu. Na ile spraw już mam odpowiedź w ciągu tych piętnastu lat, o których Bóg mówił wcześniej punkt po punkt po punkcie. Ufaj, moje dziecko, nie będziesz zawstydzona. Ufaj, nie lękaj się. I tu pani Agnieszka mówi prosto. Twoja droga, Panie, ty wiesz, czego chcesz dokonać. Ja, to twoja droga, Panie, ty wiesz, czego chcesz dokonać. Ja nie pojmuję. I tego problemu nie pokonacie, ani tym się nie zajmujcie. Uwierzyliśmy, że Bóg ma doskonały plan, dzieci, idziemy. I teraz są te znamienite słowa. Moja córko, muszą być przeszkody. Zostaliście wyjęci spod prawa. Chodzi o księdza Piotra, ją i was. Nasz ruch jest, dzieci, wyjęty spod prawa. Od dwóch lat nikt nas nie widzi i nikt o nas już nie pisze. Zauważyliście? Jesteśmy bytem, który nie istnieje.
Ale to ma jakiś wpływ na plany Boga? Tak Bóg ustawił, tak to poustawiał. Przeszkody muszą być. Zostaliście wyjęci spod prawa, aby uzyskać swobodę działania. Panie Zbyszku, jeśli byłbym podlegał pod biskupa krakowskiego, jak myślisz, pozwolono by mi tak działać? Nigdy. Dzieci, nigdy. Zostaliście wyjęci spod prawa, aby uzyskać swobodę działania. Ale szatan nigdy nie daje za wygraną. Więc kiedy jedna z jego metod zawodzi, zaraz wymyśli nową. Wiem, że jest ci trudno. Wiem, że jesteś samotna, ale cię wspieram. Nie martw się. Wciąż masz przeszkody i wciąż je pokonujesz, prawda? Dzieci, te przeszkody będą w tej bitwie i będziemy to pokonywali, bo Bóg prowadzi. Mamy dzisiejszą Ewangelię i nastanie jedna owczarnia, jeden pasterz. Co znaczy? Że nie tylko tu przyjdą muzułmanie, ale przyjdą twoi synowie, twoje dzieci, twoje wnuki. I my się o to bijemy. Natomiast pamiętać o zasadzie modlitwy Wielkiej Soboty. Jego jest czas, Jego jest ziemia. I tego punktu nie przeskoczymy nigdy. Dlatego choć dziś zdaje się wam, że Kościół katolicki jest pusty i realnie widzicie, że na mszach niedzielnych jest trzy razy mniej ludzi niż czterdzieści lat temu, czyli jest tylko jedna trzecia z tego, co było wówczas. Ja mówię z mojego kapłaństwa. To, co moje oczy widziały. Dziś została tylko już jedna trzecia z tego, co wtedy do kościoła chodziło. A wtedy do kościoła już nie chodziło pięćdziesiąt procent. No żebyście byli realistami, rozumiecie? W tamtych czasach już do kościoła nie chodziło pięćdziesiąt procent. Mówię po mojej parafii w Oświęcimiu dwadzieścia tysięcy, liczenie prawie dziesięć tysięcy ludzi. Nie? To był fenomenalny wynik, dzieci. dziesięć tysięcy ludzi w pięciu obsłużyć przez całą niedzielę. Wiecie, jak my gonili? To nie było przerwy na kawę. Konfesjonał, komunia, kazanie. Konfesjonał, komunia, kazanie. Nie, że dwóch, pięciu. Bo jak to szło tysiąc do komunii, no to, to trzeba było wymucić, bo następna msza święta. Jedni wyszli, przed kościołem tysiąc znowu stoi. I fuk, w imię Ojca i Syna, konfesjonał, puk, puk, przepraszam, muszę lecieć, bo komunię świętą mam, przepraszam, bo mam składkę, wrócę. I tak. Ludzie wychodzili, a ty leci do konfesjonału i dalej spowiadałeś niedzielę, rozumiecie?
Ale to wróci i to się, to dzieci nastanie, bo Pan dziś obiecał, nastanie jedna owczarnia, jeden pasterz. Amen.